Po emocjach związanych z przyjęciem układu przez wierzycieli klubu, kibice gnieźnieńskiego żużla mogą skupić się w końcu na przygotowaniach żużlowców do pierwszej rundy rozgrywek. Wprawdzie do sezonu jeszcze trzy tygodnie, ale już dziś postanowiliśmy sprawdzić, jak na naszym torze spisują się seniorzy gnieźnieńskiej drużyny.
Trudno na razie oceniać. Jesteśmy po jednym sparingu. Przegraliśmy wysoko, ale jechaliśmy też dużo silniejszą drużyną, bo jechaliśmy z Unią Leszno. Nie wszyscy jeszcze mieli okazję tutaj jeździć u nas. No, zawodnicy gdzieś tam są jeszcze w różnych krajach. Ale jesteśmy spokojni na razie. No, cieszymy się, że udało się załatwić ważniejsze sprawy. Jeszcze mamy dużo czasu przed sobą, kilka sparingów przed nami. Pojeździmy i, i bądźmy dobrej myśli.
Wśród wielu pytań, na które trzeba sobie odpowiedzieć, jest to, kto z zawodników wywalczy sobie miejsce w podstawowym składzie. Czy zawodnicy czują w tym względzie dużą presję?
Każdy musi sobie to, takie miejsce e, sam wywalczyć, czy to na treningach, czy, czy, czy też sparingach, bo e, na przykład po co miałbym jechać w meczu i przywodzić zerówki, na przykład skoro kolega pierwszy czy drugi może być ode mnie lepszy.
Jednym z nowych nabytków naszej drużyny jest jeżdżący na co dzień w rosyjskiej lidze Władim Teresienko. Na co liczy w tym sezonie młody reprezentant Rosji?
Żeby zrobić dużo punktów dla swojej drużyny, żeby moja drużyna każdy, każdy zawód wygrała. No i to będzie w górę na tablicy polskiej pierwszej lidze.
Przez okres zimowy zawodnicy pracowali nad kondycją fizyczną. Teraz czas na pracę nad własnym sprzętem oraz poprawieniem techniki jazdy. Sprawdzaliśmy, jak pod tym względem przygotowani są gnieźnieńscy żużlowcy.
Na razie podchodzimy do tematu bardzo spokojnie, bo, bo cały czas próbujemy, grzebiemy, zmieniamy i tak naprawdę to wszystko dopiero wyjdzie podczas sparingu, bo to są, po to są treningi, żeby próbować pewne ustawienia motocykli, pozmieniać ją i, i, i zobaczyć, czy to przynosi dobre efekty, czy nie. A jeżeli chodzi o formę fizyczną, to, to na pewno jestem rewelacyjnie przygotowany pod tym względem, zresztą zawsze mocno pracowałem. Yy, więc braków żadnych nie, nie będzie. Teraz tylko kwestia dopasowania sprzętu, żeby jak najszybciej jeździć i zdobywać punkty dla startu.
Po kontuzji wraca do jazdy również Damian Adamczak. Na co liczy wychowanek Polonii Bydgoszcz w nowym sezonie?
Będę się starał jak najlepiej, no wiadomo, zeszły sezon mi nie wyszedł, także, także wiem, na co mnie stać i będę chciał w tym, w tym, w tym roku coś udowodnić i sobie, i, i wszystkim.
Jak zapewniają zawodnicy, w walce o punkty na pewno nie zabraknie ambicji. Jaki cel stawiają sobie władze klubu, a jaki powinni stawiać sobie żużlowcy przed nowym sezonem, wyjaśnia trener Dariusz Śledź.
Celem numer jeden klubu musi być ustabilizowanie sytuacji, prawda? Sportowo chcielibyśmy powalczyć o, o środek tabeli.
W najbliższym czasie czeka naszych żużlowców sparing z drużyną z Grudziądza. Będzie to okazja do przetestowania naszych możliwości na tle jednego z pretendentów do awansu. Trening punktowany odbędzie się w piątek dwudziestego ósmego marca o godzinie szesnastej trzydzieści. Serdecznie zapraszamy.